Z tej strony The A D I Kali, ja dzisiaj oceniam kanał Arti Chan. O, o, Arti Chan, dobra, a więc zobaczmy sobie. Oceniasz mój kanał. Mój przepiękny i najbardziej cringe'owy kanał. No subcio, nieprawda. <laughs> Wiem. Aha, fajnie mam zupa. Suba. Wejdźcie na kanał The A D I Kali, ocencie go. No, w końcu są prawa autorskie. Cieszę się z tego. Sandboxy. Aha, tylko patrzysz i tyle. Robię profilowe dla Adama z Gacha Life. Niech zostawi, zostaw mnie w spokoju, bo to nie jest miłe, jak robisz e, to moje profilowe dla Adama z Gacha Life. Zostaw go w spokoju, bo on mi właśnie powiedział, że nie chce nic z tobą mieć wspólnego po prostu. I zostaw mnie w spokoju, dobrze? To były słowa Adama z Gacha Life. A w ogóle ja nie jestem jakimś diabłem. Uraziłaś mnie teraz. Teraz mi jest smutno bardzo. <sighs> Widzicie, jacy ludzie są dla mnie źli? Nie jestem diabłem i to nie jest miłe. Dobra, za chwilę robimy disa, distraka. Nie no, żartuję sobie. Ale to zrobiłaś, Arti Chan. To jest bardzo niemiłe. Nie, no to, to był dla ciebie odcinek, papatki. I jakie tam, jakie, co ja mam jeszcze tutaj powiedzieć? Dajcie mi suba i, i tyle, i papa.